Na dzielni gadają, że Rafi to gość, co ma styl i klasę. Choć w portfelu często wiatr hula, ja trzymam swoją trasę. Nie gonię za hajsem, nie liczę monet w ciasnej kasie, bo wiem, że prawdziwy skarb noszę w sobie na każdym czasie. Ulica mnie zna, każdy ziomek wie, że mam zasadę. Pomogę, gdy trzeba, nie rzucam słów na wielką paradę. Nie dla mnie drogie fury i złote zegarki na wystawie. Wolę uśmiech na twarzy brata, gdy razem siedzimy przy kawie. Nie szukam poklasku, nie pragnę być na okładce w sławie. Moje bogactwo to ludzie, z którymi dzielę się tym, co mam prawie. W kieszeni pustka, ale w sercu mam prawdziwą petardę. Dla swoich ludzi zawsze twardy, z postawą jak na farcie. Choć w kieszeni niewiele mam, to serce mam ze złota. Dla moich ludzi każda chwila, każda wspólna robota. Nie liczy się kwota, gdy w grę wchodzi lojalność i cnota. To Rafi na majku dla was leci ta szczera nuta. To nie jest żal, że mnie niewiele mam, to serce mam ze złota. Dla moich ludzi każda chwila, każda wspólna robota. Nie liczy się kwota, gdy w grę wchodzi lojalność i cnota. To Rafi na majku dla was leci ta szczera nuta. Widziałem już takich, co za papier by sprzedali duszę. Ja wolę mieć czyste sumienie, nawet gdy biedę znosić muszę. Nie kusi mnie blicht, fałszywy uśmiech i puste wzruszenie, bo wiem, że na końcu drogi liczy się tylko przeznaczenie. Każdy dzień to walka, każdy krok to nowa lekcja w planie, ale z podniesioną głową idę, bo mam swoje powołanie. Nie dla mnie układy, gdzie zdrada czai się za każdym rogiem. Moja ekipa to twierdza chroniona przed fałszywym wrogiem. Może nie mam willi z basenem i nie jadam w drogiej restauracji, ale mam szacunek na mieście bez żadnej ściemy i kolacji. To proste jak drut, jak 2 plus 2, jak prawda stara w świecie, że prawdziwa siła tkwi w sercu, a nie w wypchanym portfela pakiecie. Choć w kieszeni niewiele mam, to serce mam ze złota. Dla moich ludzi każda chwila, każda wspólna robota. Nie liczy się kwota, gdy w grę wchodzi lojalność i cnota. To Rafi na majku dla was leci ta szczera nuta. To nie jest żal, że mnie niewiele mam, to serce mam ze złota. Dla moich ludzi każda chwila, każda wspólna robota. Nie liczy się kwota, gdy w grę wchodzi lojalność i cnota. To Rafi na majku dla was leci ta szczera nuta. Gadają hejterzy, że to tylko puste słowa i mrzonka. Ja wiem swoje, moja wiara jest silna jak dzwon Zygmunta Dzwonka. Przez życie idę z honorem, to moja jedyna waluta i karta. A każda dobra relacja jest więcej niż miliony warta. Nie potrzebuję fleszy, by czuć, że moje życie ma znaczenie. Wystarczy mi uścisk dłoni i szczere spojrzenie w oka mgnienie. To jest mój manifest, moja prawda, mój rap prosto z duszy, który mury fałszu i obłudy na zawsze w proch skruszy. Niech ten beat niesie się po mieście, niech usłyszy każda chata, że Rafi to marka, to jakość, to prawda swojego brata. Choć świat pędzi za mamoną, ja wybieram inną drogę. Złote serce to mój skarb, z nim pokonam każdą trwogę. Choć w kieszeni niewiele mam, to serce mam ze złota. Dla moich ludzi każda chwila, każda wspólna robota. Nie liczy się kwota, gdy w grę wchodzi lojalność i cnota. To Rafi na majku dla was leci ta szczera nuta. Choć w kieszeni niewiele mam, to serce mam ze złota. Dla moich ludzi każda chwila, każda wspólna robota. Nie liczy się kwota, gdy w grę wchodzi lojalność i cnota. To Rafi na majku dla was leci ta szczera nuta.